O, jakiś zakrwawiony materac, Boże. Strach po prostu, strach na to patrzeć. Dzień dobry, witam Was w przepięknej dzielnicy Dubaj Marina. Jachty, wysokie budynki, słońce świeci, piękni ludzie, bogaci chodzą po ulicach. Z tym kojarzy się Dubaj. Ludzie przeważnie myślą, że Dubaj to jest bogactwo, Dubaj to są jachty, drogie samochody. Niestety nie tylko takie rzeczy mają tutaj miejsce. Jest też drugie, ciemniejsze oblicze Dubaju, które za chwilę Wam pokażę. Zapamiętajcie, jak wyglądają te jachty, te piękne budynki, te palmy, które mam tutaj z drugiej strony, dlatego że udajemy się w miejsce, gdzie takich rzeczy próżno szukać. Jest to jedna z najbiedniejszych dzielnic Dubaju, gdzie ludziom, obiecuję Wam, nie żyje się nawet w jednej dziesiątej tak dobrze jak tutaj. A wszystko to jest w tym samym mieście, oddalone być może jakieś trzydzieści czterdzieści kilometrów. Przenosimy się do slumsów Dubaju. Jesteśmy pod stacją metra A D C B, jakby ktoś się zastanawiał. Metro piękne, nowoczesne, jeździ nawet bezzałogowo, nie wymaga w ogóle kierowcy. E, to jest ten Dubaj nowoczesny jeszcze, ale tylko parę kroków od tego metra zaczyna się totalna bieda. Więc przejdźmy się w tą stronę i pokażę Wam, jak szybko oblicze Dubaju potrafi się zmienić. Od pięknego, nowoczesnego miasta po walące się rudery. Dosłownie teraz przede mną, za chwilę to zobaczycie na kamerze, jest pierwszy taki budynek, który po prostu się rozpada. Jest w stanie tragicznym, e, a tych budynków będzie jeszcze tylko i tylko więcej. Zobaczcie, jak to wygląda. E, budynek straszny, pozabijane, jakieś okna pozamykane, pozaklejane e, naklejkami. Co to naklejki mówią? To jest wynajem bed space, czyli miejsca tylko w łóżku. To nie jest nawet prywatny pokój. To jest jeszcze niżej od tego. To jest pokój, w którym na przykład jest stawione łóżek piętrowych dziesięć i tam mieszka dziesięć osób razem i płacisz tylko za miejsce w łóżku. Ceny takich e, pokoi, takich miejsc w łóżku są różne, ale można przyjąć, że za tysiąc miesięcznie można takie łóżko, takie miejsce w łóżku sobie załatwić. Właśnie w jednej z takich dzielnic e, najtańszych i najgorszych. Jak się ta dzielnica nazywa w ogóle, w której jestem? To jest Al-Karama. Czy ta dzielnica jest naprawdę najgorsza, najgorsza? Nie do końca mogę to stwierdzić, dlatego że e, nie byłem z kwestionariuszem e, dochodów i e, wydatków we wszystkich mieszkaniach, nie zrobiłem średniej, ile ci ludzie zarabiają. Więc nie mogę wam powiedzieć na sto procent, że to jest najbiedniejsza dzielnica, ale definitywnie jest jedną z najbiedniejszych, jak nie najbiedniejszą, a przynajmniej najbiedniejszą i najgorzej wyglądającą, w której ja byłem. Zobaczmy więcej ogłoszeń o bed space. Nawet można mieć za czterysta pięćdziesiąt dirhamów, czyli w złotych jest bardzo podobnie. Powiedzmy, że czterysta pięćdziesiąt złotych bed space na miesiąc, tyle kosztuje. Zobaczcie, jak tanio, ale w złych warunkach można żyć w Dubaju.
A my idziemy dalej. E, obok mnie jest jakiś płot z e, takim drutem kolczastym. Nie do końca wiem, co tam jest, ale raczej nie więzienie, to wam gwarantuję, bo nie będą o to pytania. E, takie miejsca ważniejsze często są e, ogrodzone właśnie takim e, drutem kolczastym w Dubaju. E, czasami jakieś miejsca, które mają związek z wodą, bo wiadomo, woda to jest e, e, jakby bardzo strategiczny surowiec tutaj e, w Dubaju, dlatego trzeba tego wszystkiego pilnować. A my wchodzimy właśnie do takiego naprawdę, naprawdę słabego miejsca. E, teraz powiem wam, z czego to wynika, że takie slumsy są. Wynika to po części z tego, że na przykład nie ma tutaj za dużo reguł takich chroniących pracownika. Jest tutaj taki naprawdę kapitalizm w najbardziej drapieżnym, takim nieokrzesanym, niczym niepohamowanym wydaniu. E, swoją drogą właśnie mieszkanie tutaj w Dubaju zmieniło moje zdanie na temat wolnego rynku i o tym, jak to jest, jak to jest magiczna, jakby magiczna pigułka na wszystkie problemy cywilizacji. Wolny rynek i nic więcej. I nagle będzie super. Tutaj mamy bardzo wolny rynek i właśnie przez to nie każdy ma super. Zobaczcie na przykład tutaj po mojej prawej stronie, jak wyglądają te domy. E, tym ludziom się nie przerywa. No ale wróćmy do tematu. Czemu mówiłem o wolnym rynku? Tutaj na przykład nie ma pensji minimalnej, więc można pracownikowi dać nawet złotówkę miesięcznie teoretycznie i nie jest to nielegalne w ogóle. Z tego względu pensje niektórych ludzi są po prostu tragicznie niskie. Ehm, Skąd ci ludzie są? Ci najbardziej poszkodowani, jakby ci, którzy zarabiają najmniej. Oni są przeważnie, słuchajcie, z takich krajów jak Indie, Bangladesz, Pakistan. Oni zarabiają, tutaj uwaga, uwaga, czasami na przykład po dziewięćset złotych miesięcznie w Dubaju. W Dubaju, w mieście przepychu, luksusu i bogactwa. E, czy to jest czyjaś wina konkretnie, czy ktoś jest złym człowiekiem, że to robi? Niekoniecznie. E, też nie osądzajcie tak pochopnie, bo to nie jest tak, że wiecie, że to jest jakiś spisek i że to jest ten system jest taki zły. E, po prostu ci ludzie nie mają za wiele do zaoferowania. Oni często nawet nie umieją czytać i pisać. Są w ogóle niewykształceni. Angielski na bardzo niskim poziomie, takim kali jeść, kali pić. A u siebie w kraju głód, bieda totalna. I naprawdę, mówiąc o głodzie, o tym poziomie biedy, gdzie naprawdę nie masz, jesteś głodny, bo nie masz nic do jedzenia, to nie jest przesada. Więc oni przyjeżdżając tutaj, zarabiając sto tysiąc złotych, i tak są w lepszej sytuacji, bo pamiętajcie, że ich nikt do tego nie zmusza, oni nie muszą tu przyjeżdżać. To nie jest tak, że ktoś ich tam złapał w kajdanki i przywiózł do Dubaju, kazał zapracować. Nie. Oni tutaj są wszyscy z własnej woli, dlatego że wolą być tutaj i zarabiać tysiąc, niż być tam i nie mieć nic. To nie jest takie proste, że wystarczy oskarżyć tutaj, nie wiem, e, mieszkańców czy rząd Dubaju o to, że wyzyskują kogoś. To jest po prostu wolny rynek. Jeżeli ja jako przedsiębiorca chcę zapłacić swoim pracownikom dwa tysiące, a wszyscy inni płacą im tysiąc, no to ja wypadam z, z biznesu, dlatego że po prostu nie jestem konkurencyjny.
I ten brak dolnej granicy, na to naprawdę, no to jest jeden z wielu czynników. Ja dużo tu upraszczam oczywiście i też nie podaję się, nie uważam się za jakiegoś znawcę ekonomii. Wiem, że to jest bardziej skomplikowane, ale ym, no po prostu jeżeli y, wszyscy płacą tysiąc, a ty chcesz płacić dwa tysiące, no to bardzo szybko twój biznes się skończy, bo y, nie będziesz zarabiał. I niestety, nawet jako dobry przedsiębiorca, człowiek, który chce pomagać ludziom, jednocześnie zarabiając pieniądze, nie utrzymamy się, nie da się tak po prostu <laughs> zrobić. To nie jest takie proste, że no to daj im więcej pieniędzy i będzie wszystko super. Wchodzimy coraz głębiej w te slumsy, takie już prawdziwe. Zaraz zaczną się takie naprawdę prawdziwe slumsy. Ym, aż głupio mi trochę to nagrywać, bo wiadomo, że to jest ludzka niedola i tak dalej. Ale uważam, że jest to ważne, żeby o takich rzeczach mówić, żeby odkłamywać ten Dubaj trochę, bo to wszystkim wyjdzie na dobre. Musimy wiedzieć, że są plusy i minusy życia tutaj i że nie każdy żyje w luksusie i nie każdy jest bogaty w tym mieście. To tak, to tak po prostu nie wygląda. To by było za proste. Tutaj zobaczcie, jak to wygląda. To są część opuszczonych budynków, śmieci, brud, to się wszystko wali, to się wszystko sypie. Więcej ogłoszeń o e, właśnie tych bed space'ach. I ludzie tutaj ciągle mieszkają. Tutaj mamy opuszczone wszystko, co się praktycznie wali, a zaraz obok widzę, że komuś wisi pranie z okna, bo tu ktoś po prostu mieszka w tym samym budynku, który jest jak dla mnie nie do życia. To jest dosłownie zabite dechami. Zobaczcie. To jest takie przysłowiowe zabicie dechami, które tutaj nabiera dosłownego znaczenia. I to jest tak naprawdę o krok od normalnych, pięknych budynków, które są, wiecie, bardzo ładnie odrestaurowane, drogie, wyremontowane i tak dalej. Postanowiłem zmienić troszkę perspektywę i pokazać wam wszystko z pierwszej osoby. Tak wygląda spacer przez tą dzielnicę. Zobaczcie, jak to wygląda, w jakim to jest wszystko stanie. Jakaś siatka porwana, za, za wszystko zakryte kocem, bo ludzie robią po prostu co mogą. Nie mają pieniędzy, staram się sobie jakoś, staram sobie, staram się sobie jakoś radzić, przepraszam. Pranie wiszące wszędzie. Wszystko, wszystko obdarte i te wszechobecne ogłoszenia o bed space'y.
Najprawdopodobniej te bed space'y są dosłownie w tym samym budynku. Zobaczcie tutaj. Tutaj mamy opuszczone, a tutaj ktoś obok mieszka i normalnie ma pranie wywieszone i tak dalej. I to jest to, czego ludzie praktycznie nigdy nie pokazują w Dubaju. Ile widzieliście filmów na ten temat, a ile widzieliście filmów na temat, jak to jest super w Dubaju. I nawet u mnie na kanale, no muszę się to przyznać oczywiście, um, jak to jest super w Dubaju i jaki Dubaj jest najlepszy, jakie rekordy świata pobił i tak dalej. To jest ta druga strona. O, jakiś zakrwawiony materac, Boże. Strach, po prostu strach na to patrzeć. Także tak to wygląda. O, tu śmieci, biega sobie po śmieciach kot, nie wiem, czy go teraz widać. Więc wracając do tematu zarobków, które się oczywiście z biedą łączą automatycznie. Um, Dubaj jest takim miejscem, gdzie rozstrzał między bogatymi a biednymi jest po prostu ogromny. Um, są ludzie, którzy zarabiają kosmiczne pieniądze, dużo, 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 dużo większe niż w Polsce, ale są też ludzie, którzy zarabiają dużo mniej niż w Polsce, bo na przykład pensje typu dziewięćset złotych na rękę byłyby w Polsce po prostu nielegalne. To jest poniżej minimalnej krajowej i koniec, nie mamy prawa zatrudnić takiej osoby. Dodatkowo tutaj te, ci ludzie, którzy są zatrudnieni na takie e, śmieciowe, że tak powiem, stawki, nie mają w tych stawkach wliczonego o, niczego tak naprawdę, nie mają opieki zdrowotnej, e, nie mają żadnych zusów płaconych, więc emerytury nie będą mieli z tego żadnej. E, no, <clears throat> no nie jest lekko. Czemu ci ludzie ciągle przychodzą? Czemu oni się stąd nie wyprowadzą? Część z nich nie dostałaby pracy w innym kraju po prostu. Część z nich nie wie, nie potrafi. Nie znają angielskiego, nie rozumieją nic. Są z najmniejszych wiosek gdzieś tam w Bangladeszu i po prostu ktoś im polecił, jedźcie do Dubaju, tam jest, tam jest dobry pieniądz. Pojechali, no i, no i pracują, bo nie stać ich już nawet na powrót prawdopodobnie, bo przy takiej pensji trudno się dziwić, że no, ta osoba często przeważnie wysyła pieniądze do domu, żeby wesprzeć rodzinę, więc po odesłaniu, e, powiedzmy zarabiamy tysiąc złotych, odsyłamy połowę rodzinie, pięćset złotych nam zostaje na życie. Da się z tego wyżyć? No da się, na jakimś najniższym, najniższym poziomie, bo trzeba przyznać, że firmy, które płacą takie pieniądze, często zapewniają na przykład wyżywienie. Czyli dostajesz bardzo niską stawkę, ale masz wyżywienie w cenie, więc jakoś tam uda ci się przeżyć, no bo masz wszystko zapewnione. Może najgorszej jakości i tak dalej, jakieś tam podstawowe jest żarcie, ale nie wydajesz na jedzenie nic, więc to, to dziewięćset złotych to jest twoja kasa, którą jesteś w stanie, powiedzmy, że oszczędzić. Masz tam jakieś drobne wydatki typu, nie wiem, telefon, karta do telefonu, żeby doładować telefon i tak dalej. Może jak ktoś pali, to kupić sobie jakieś papierosy, a resztę można wysłać rodzinie, więc no wiem, że to jest z naszej perspektywy ciężko zaakceptować, ale naprawdę dla tych ludzi i mogło być jeszcze gorzej i to znacznie gorzej tam, gdzie byli wcześniej w swoim kraju. Jeszcze wspomnę o ostatniej rzeczy, pewnie dosyć ważnej dla niektórych ludzi. Czy jest tutaj niebezpiecznie? Bo to pytanie nasuwa się automatycznie samo.
Na pewno muszę powiedzieć, że jest tutaj dużo bardziej niebezpiecznie niż gdziekolwiek indziej w Dubaju. To jest sto procent. Z tym, że Dubaj jest generalnie bardzo, ale to bardzo bezpiecznym miejscem. Więc nawet najniebezpieczniejsze miejsce w całym mieście nie jest aż takie złe. To nie jest tak, że zostaniemy tutaj zaraz automatycznie zabici. Nie jest tak, że ktoś od razu okradnie. Ludzie, których teraz mijam na ulicy, wydają się wszyscy mili i jacyś w miarę, w miarę w porządku, więc jeżeli chcemy to porównać do jakichś tam slumsów innych na świecie, no to jest tutaj dużo bezpieczniej. Uważam, że do takich rzeczy, jakie dzieją się gdzieś tam w Wenezueli, może znacie to z odcinków bez planu, to tutaj jest bardzo daleko, jest to wręcz no, nieporównywalne do takich miejsc. Jednak jest to kraj uporządkowany, jest to kraj, gdzie prawa się przestrzega, więc nie wątpię, że na przykład byłbym tutaj zamordowany w nocy i tak dalej. Naprawdę, albo okradziony. Naprawdę raczej by to się nie stało. No i podsumowując, tak właśnie wyglądają dubajskie slumsy, bo czy jest w Dubaju bieda? Oczywiście, że jest. Jest bieda, istnieje wszędzie. Nie ma jeszcze kraju chyba na świecie, gdzie nie ma w ogóle biedy. W najbogatszych krajach na świecie są właśnie takie miejsca. Takie są realia. Jeżeli mnie pytacie, wiele osób myśli, że Dubaj to jest jakiś raj, że tutaj jest jakby taka wręcz ucieczka od normalnego życia, od problemów, że przyjedziemy tutaj i tutaj będzie nagle super. Nie, oczywiście, że nie. To jest miejsce, które ma dużo plusów, ale zarówno minusów. I jak sami widzicie, nie każdemu w tym mieście się dobrze powodzi. Dajcie znać, co myślicie o tym odcinku. Dajcie znać, czy zdziwiło was, jaki jest poziom biedy w Dubaju, jaki potrafi być poziom biedy. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że bardziej wesołym od tego. Trzymajcie się, cześć.